Czasem trzeba sobie zadać pytanie, czy chcesz, żeby wszystkim było z tobą dobrze w sposób toksyczny dla ciebie, czy może trzeba trochę przepracować samą siebie i to nie będzie prosta droga, ale na końcu będziesz miała wokół siebie ludzi, którzy będą chcieli z tobą być, a nie będą musieli z tobą być.
Wiem, że błogosławieństwem jest uczenie się o sobie. Uczenie o sobie to jest tak, jakbyś odkrywała najważniejsze istnienie. Na pewno mogę powiedzieć, że jest to takie podniecające, jest takie ekscytujące, jakbyś miała motyle w brzuchu. I warto sobie temu dać uwagę, warto w siebie zainwestować, bo jak masz wiedzę o sobie, to pojawi się, o, ja jestem fajna. Jest dużo ludzi, którzy są samotni i nie chcą widzieć wartości siebie, nie chcą się zainteresować sobą. Kończy się to męczeniem całego świata, poszukiwaniem utraty całego życia na to, żeby siedzieć w tym oknie i szukać Zbawiciela.
Witam Cię bardzo serdecznie w odcinku podcastu I tak wygląda życie. W tym odcinku podcastu dowiesz się, jak zbudować dobrą relację z samą sobą, dlaczego bez zbudowania jej, bez tego emocjonalnego wysiłku ciężko jest wejść jakkolwiek zdrowo w różne relacje rodzinne, zawodowe, relacje z partnerami czy partnerkami i też powiemy sobie, jakie są etapy i jakie są kroki do tego, żeby tą relację zbudować. Ja nazywam się Marta Małecka i mam przyjemność prowadzić kilka firm i fundacje, a nade wszystko rozbieram się tutaj sama i z wami, i z moimi gościniami w przenośni i rozmawiamy o życiu i o różnych jego aspektach. Dzisiaj jest wspaniała okazja i wspaniały dzień, bo moją gościnią jest wyjątkowa kobieta, kobieta, którą nazywamy królową matką, królową założycielką, ciało, dusza i serce i twórczyni LiPARIE, czyli firmy, która ubiera kobiety w kobiecość. I mamy taki nasz dowcip, tak zwany włochaty, że nikt nie dotykał w życiu tylu kobiecych piersi, co Jola Lewicka.
Witam serdecznie i zaznaczę od razu, że zawsze starałam się mieć ciepłe ręce. Jest to podstawa w naszej pracy. Oczywiście żartobliwie, bo tak naprawdę nie dotykamy tymi rękami biustów, ale jakby pomagamy je układać.
No dobra, Jola, w swojej książce, bo napisałaś też dwie książki, jesteś autorką Body Book i Relation Book, przywołujesz Fridę Kahlo, która powiedziała: zakochaj się w sobie, zakochaj się w życiu, a następnie w tym, kogo wybierzesz. Naprawdę trzeba tak w sobie, w życiu, a nie można po prostu rzucić się w miłość i mężczyzna albo kobieta, jeżeli tak preferujesz, wszystko załatwią?
Trzeba to zrobić. Jest to marzenie nasze, które z dzieciństwa i efekt tych wszystkich romansów, tych filmów takich, gdzie się ludzie rozbierają i bajek, których się nasłuchaliśmy, że ktoś się pojawi i wleje tą miłość w nas, ktoś nam zrobi tą miłość za nas, żebyśmy my nie musiały się już tak męczyć. I oczywiście, że tak nie jest, że myśmy przyszły na ten świat, żeby ukochać siebie, żeby się rozkochać i znaleźć radość, przyjemność i niezwykle podniecające i takie ekscytujące uczucie Jak to jest, jakby tu siebie człowiek mógł kochać? I tą miłość mamy po pierwsze zbudować w sobie, odkryć i przejść z nią całe życie. Tak, kochając siebie, budując miłość w sobie, jesteśmy w stanie zapraszać do naszego życia tylko ludzi, którzy też siebie kochają, którzy są też zbudowani i którzy mogą być wkładem do naszego życia.
To jest bardzo mocne, Jola, aż mam gęsią skórkę, jak cytuję to, co napisałaś o sobie.
Tak, jest to historia, która dotyczy wszystkich kobiet, większości kobiet, bo mamy tak wpojone, że musi ta miłość się w naszym życiu pojawić i żebrzemy o nią. Ja w tej książce się obnażam i pokazuję, jak ja, kobieta, która jest wykształcona, która nie wygląda najgorzej, która <laughs> całkiem ma dobre serce, w ogóle zapomniała o tym, żeby na siebie spojrzeć jako na wartościowego człowieka. Tylko większość mojego życia ja się rozglądałam w koło, aby znaleźć ktoś, kto będzie obok mnie, kto potwierdzi moją wartość, że jestem ważna, wartościowa i to, co napisałam, oczywiście włacza nam, nie tylko jako kobietom, ale każdemu. Jest dużo ludzi, którzy są samotni i nie chcą widzieć wartości siebie, nie chcą się zainteresować sobą. Kończy się to męczeniem całego świata, poszukiwaniem utraty całego życia na to, żeby siedzieć w tym oknie i szukać Zbawiciela, kogoś, kto powie, że jestem ważna, wartościowa, że dobrze wyglądam, że jestem mądra, że robię dobre rzeczy. Ja się przez to przewlokłam. Pamiętam, bardzo mocny był ten moment, kiedy zobaczyłam, co ja sobie tak naprawdę robię i usłyszałam to kiedyś od mężczyzny, na który mi powiedział: Jolu, jesteś fajną laską, ale masz jedną rzecz, która uniemożliwia nam bycie razem. To się nazywa to, że ty tego nie wiesz, że jesteś fajna i że ty siebie nie kochasz. I z tego nic nie będzie, nic nie wykrzesimy, bo ja ci tego nie zrobię. Ty po prostu siebie nie lubisz. Ty nie umiesz być sama. Zobacz na mnie. Ja jestem facetem, który ma średni charakter, powiedziałbym kiepski, ale ja siebie lubię i wszyscy mnie uwielbiają. Więc nie da rady, nic z tego nie sklecimy.
To znaczy, że mówisz taką prawdę, bardzo, powiedziałabym, walisz między oczy. Mam takie wrażenie, że w tej rozmowie nie będziemy się patyczkować, nie będziemy lukrować.
No tak, bo to jest to, jak my lubimy, co?
<laughs>
Dlatego się poznałyśmy.
Wiesz, jednym z moich ulubionych cytatów jest: chcesz prawdę, czy chcesz coś miłego? I myślę sobie, że teraz...
Mam być miła, czy mam być prawdziwa?
Więc dzisiaj będziemy prawdziwe i myślę sobie, że dużo kobiet, ale też i mężczyzn, które będą oglądać tą rozmowę, chciałabym, żeby zmierzyli się teraz z takim pytaniem, czy wchodzisz w relację z potrzebą, żeby ktoś zapełnił pustkę, czy może lubisz siebie, lubisz być sama, czujesz się dobrze w swoim własnym towarzystwie, bo nie da się wejść w dobrą relację, jeżeli spieprzasz od siebie, bo samotność cię przeraża.
Jak to babcia mówiła, jak to żyć, jak to człowiek siebie nie lubi, to na co to żyć w ogóle? Po co to żyć? Bo Moment, w którym ja zobaczyłam, że ja nie umiem być sama, był jednym z mocniejszych momentów w moim życiu. Ja to po prostu zobaczyłam, byłam wtedy w Paryżu i zobaczyłam, że najbardziej na świecie boję się, że ja zostanę sama.
Okej.
I wiecie, co zrobiłam? Jako że my lubimy obydwie wyzwania. Ja po prostu sobie podjęłam decyzję, że od tego momentu, kiedy ja zobaczyłam to, że ja się tego boję i że to kontroluje moje życie i tracę czas, pieniądze, zdrowie, życie na to, żeby szukać kogoś, kto to życie za mnie zrobi. Ja podjęłam decyzję, że od tego momentu do zawsze, do końca świata będę sama. Nie wiedziałam, jak to zrobię, ale obiecałam sobie, że nauczę się wypełnić swoje życie sobą i przysięgam wam, że to był jedna z lepszych decyzji w moim życiu, bo ja zaczęłam być obecna w swoim życiu, ja zaczęłam dorastać, zaczęłam radość czerpać z tego, że jestem sama i dzisiaj mogę powiedzieć, że to jest najważniejsza rzecz, że jak nauczyłam się być sama, to moje życie zaczęło się odmieniać. Pojawił się mój partner Jean-François, a potem pojawiłaś się ty między innymi i mnóstwo jeszcze innych fantastycznych osób w moim życiu zawodowym, osobistym, rodzinnym, relacyjnym. A samotność i bycie samym ze sobą to jest najpiękniejsza przygoda mojego życia. Ja nie wiedziałam, że ja mogę mieć w tym przyjemność i że to może być interesujące. Ja zobaczyłam, że jestem fajnym człowiekiem po prostu i że przyjemnie się zajmować sobą.
To jest znowu niesamowity taki zbieg, w którym się spotykamy, bo ty mówisz o tym momencie, kiedy podjęłaś decyzję, że nie będziesz się bała samotności, a ja z kolei miałam takie doświadczenie, kiedy największą moc i wolność poczułam w momencie, w którym poczułam, że ja po prostu uwielbiam być sama.
Nie chcę się, nie lubię się bać.
Nie mam w sobie żadnego lęku i żadnego strachu i przypłynęło do mnie takie poczucie, że mogę być wszystkim, mogę być z każdym, mogę być sama i że jest mi z tym wewnętrznie bardzo dobrze. Że mogę nie mieć dzieci, że mogę skończyć jako tak zwana stara panna, że będę wciąż najlepszą ciotką na świecie dla synów mojej siostry. I to dało mi taką wolność wchodzenia w relacje i podejmowania decyzji o tym, kogo wpuszczę do mojego życia, żeby mi towarzyszył w różnych obszarach i w różnych momentach.
Jestem absolutnie przekonana, że w momencie, kiedy nauczymy się być sami ze sobą, jesteśmy w stanie stworzyć wspaniałe związki. Naprawdę, dlatego że tylko wtedy nie używamy innych ludzi, żeby robili coś za nas.
One są wyborem, a nie wewnętrznym przymusem, ucieczką przed smutkiem.
One są... To jest, każda z nas poczuła takie macki, kiedy ktoś chciał wejść w nasze życie i nie chciał z niego wyjść. Jakie to jest tak jak niefajna intymność, jak kiepskie jedzenie i kiepskie ubrania, bym powiedziała, że widzisz, że ktoś siedzi ci na głowie, a ty go nie chcesz, bo on nie umie być sam. Jestem absolutnie przekonana o tym, że bycie samemu sprawia, że możemy mieć wspaniałe życie. Mówię to na przykładzie mojej relacji z Jeanem. I to jest, jakbyś go zapytała, Jean, co jest podstawą tego, że macie zajebistą relację ze sobą, to Jean ci powie, wiesz, bo nauczyłem się być sam.
Ja nie używam kobiety do tego, żeby robiła mi życie, ale mogę być innym wkładem, możemy co innego stworzyć, jak nie wisimy na sobie, jak my jesteśmy ukształtowani, jak się spotykamy dwie osoby, które mogą i nie muszą, to wtedy można stworzyć magię.
No bo czy to nie chodzi właśnie o tą równowagę, że wchodzisz w relację, w której każdy jest wkładem i każdy jest biorcą, ale w sposób symetryczny.
Mhm.
To nie jest tak, że każdy daje to samo, ale każdy daje tyle samo.
Każdy daje, każdy jest pozwoleniem w relacji, że zgadzasz się. Tak jak umiesz być sama, to jak masz kogoś, to już kogoś, kto tam przez przypadek się pojawił w twoim życiu, to zawsze możesz mu powiedzieć, wiesz co, no to możemy już każdy może pójść po siebie. Już twoja obecność nie determinuje mojego życia. Z totalną lekkością podejmujesz tą decyzję i idziesz po siebie i mówisz, a w sposób lekki mu powiesz, bez żalu, idź kochany po siebie i znajdź sobie swoje miejsce.
Tak. Ja bym jeszcze dodała, bo powiedziałaś, twoja obecność nie determinuje mojego bycia, a ja bym dodała drugie, twoja obecność nie determinuje mojego szczęścia.
Mhm. Jak to Żan mówi? Jolanta, nic nie ukradnie mojego szczęścia. Chodźmy, miejmy dobre, słodkie życie. Ja mówię, Żan, kocham Francję za ciebie. Miejmy dobre życie. I mówi, nic mojego szczęścia nie ukradnie. Nie ma takich rzeczy.
Jeszcze mam takie pytanie, bo powiedziałaś, że już na zawsze poukładałaś sobie tą relację ze strachem przed samotnością. Czy naprawdę to jest na zawsze? Czy naprawdę to jest tak, że jak polubisz siebie, jak zaakceptujesz siebie, to to już jest forever?
Jest wolność.
Ale na zawsze?
Jest, nie wiem, no always doesn't exist, ale ceną, jakby profitem tego ukochania siebie jest to, że nie żebrzesz o uczucia, nie przeglądasz się w oczach innych, nie szukasz, nie tracisz czasu i jesteś wolna od tego, czy ktoś cię chce, lubi, potrzebuje z tobą być i wolna od tego, czy ktoś cię też nie lubi, czy ktoś cię skrytykuje, czy ktoś cię pochwali.
Okej.
I wolność jest najbardziej wartościową wartością w naszym życiu. Ja po wolność dokonałam długą drogę i z tego poziomu, kiedy jestem wolna w swoim wyborze, dokonuję najlepszych wyborów, bo kiedy jesteś przymuszona, to z desperacji podejmujesz, w emocjach, roszczeniowo, a kiedy jesteś wolna, dokonasz najlepszego, najmądrzejszego wyboru i życie samej ze sobą, bycie ze sobą.
Największą.
Bardzo, bardzo będę zachęcała każdego, żeby każdy stanął do siebie, żeby się sobą zainteresował, żeby się pouczył siebie, żeby zobaczył, ile ze sobą niesiemy wartości, które tracimy, jak przeglądamy się w oczach innych. My naprawdę nie potrzebujemy. Ten świat nie jest tak stworzony, że musisz mieć stado ludzi koło siebie, żebyś ty w ogóle jakąkolwiek wartość przedstawiała. Uważam, że droga po siebie, uczenie się siebie, zainteresowanie się sobą, inwestowanie w siebie Jest najpiękniejszą przygodą mojego życia, bo nie mam strachu, kiedy budzę się i kiedy żyję, kiedy podróżuję, kiedy partner to jest wspaniałym moim przyjacielem, Żan, bo nasza relacja jest oparta na przyjaźni. Jakby miłość i intymność to nie są rzeczy, które budują związek. To mam ten luksus, kiedy on powie, że już nie chce ze mną być, czy nie może, to mój świat się nie skończy. Kiedy ty jako moja partnerka powiesz, Jolu, już nie możemy dłużej pracować, to każda pójdzie w swoją drogę. Jeżeli rodzina moja, z którą straciłam kontakt, poszła w swoją drogę, ja swoją drogę, jestem wolna od tego, że oni muszą być, bo nauczyłam się bycia samej i wiem, że ogromną ceną jest to, kiedy nie chcemy, nie możemy, nie potrafimy być sami. Jest potężna cena tego.
Wiesz co, tak jak cię słucham, to bardzo sobie przypominam, że życie to jest taka podróż, w której na różnych etapach towarzyszą ci różni współpodróżni.
Tak, i oni nie muszą być na zawsze.
Oni się pojawiają i oni odchodzą.
Mhm.
I wiesz, prowadzę fundację i w tej fundacji to, co mnie bardzo zaskoczyło, to to, że pojawiła się gigantyczna grupa ludzi, którzy się zaangażowali. I uświadomiłam sobie, że to wynika z tej idei wolności, że dla mnie jest okej, że ludzie przyjdą i że ludzie odejdą.
Z wolnego wyboru.
Ja z góry mam na to zgodę.
Mhm.
I tak samo jest w życiu. Jakby uśmiechałam się, bo właśnie opowiadałaś o tej wolności i o tym, że jesteś okej z tym, co przeżywają twoi partnerzy, byli, obecni, rodzina.
Mhm.
I ja bardzo często dostaję od kobiet takie pytanie: i nie obchodzi cię, co inni myślą? I nie obchodzi mnie, co inni myślą.
Parę lat straciłam na to, aby przeżywać to, co inni myślą, co mówią i moje ciało dosyć tak intensywnie reagowało. Ja się pochorowałam, ja się zapadałam, bo zatruwało to moje życie. I ja któregoś razu sobie wstałam, po którejś takiej zapaści powiedziałam, idę się nauczyć, jak ja mam zrobić, żeby mi to nie zabrało tego mojego szczęścia, że ja byłam wolna od tego, co kto powie. I po to jest lubienie siebie, po to jest to inwestowanie w siebie, po to jest bycie w swoim życiu, po to jest dorastanie, po to jest jakby uczenie się swojego życia, po to jest budowanie siebie, żeby cokolwiek kto powie, co zrobi, cośkolwiek się zadzieje, żebym nie była reakcją, tylko kreacją, żeby mogła mieć wybór, jak ja na to zareaguję, jak ja mogę być w tym, gdzie coś strasznego się dzieje w kogoś, że komuś się nie podobam, ktoś mnie nie akceptuje, ktoś się śmieje nawet z tego. Ja jestem do tego przyzwyczajona, bo jakby byłam takim trochę innym dzieckiem i obyłam się z tym, że każdy tak patrzył na mnie i tak mówił, no kosmitko, jak ty sobie to przez to życie przejdziesz?
No dobra, to teraz jeżeli masz takie poczucie, że nie masz pełnej akceptacji w środowisku, w którym funkcjonujesz, jeżeli masz też takie poczucie, że bez tej akceptacji, bez miłości, bez takiego wsparcia czegoś ci brakuje i nie czujesz się właściwa w swoim miejscu, to ten podcast jest właśnie dla ciebie i ta rozmowa jest właśnie dla ciebie. I teraz przejdziemy do tego, to co trzeba zrobić, żeby polubić siebie. Jakie są tutaj, Jola, metody, wskazówki i kroki?
Żeby siebie polubić, to pierwsze trzeba podjąć decyzję. Trzeba zdecydować, żeby się zainteresować sobą i sobie uświadomić to, że od dzisiaj do zawsze podejmuję decyzję, że zaczynam siebie lubić. Nie, że dla kogoś, nie dla czegoś, nie z jakiegoś powodu, że zwyczajnie najprościej w świecie podejmuję decyzję, żeby siebie lubić, akceptować, poznać, wiedzieć i w siebie zainwestować. To jest wybór z takiej grupy, że każdy powie, ale to nie jest takie łatwe. Tak?
No.
Ale to nie jest takie proste, jak czasami mówię, dobra, kobieto w przymierzalni, zaczynamy na siebie patrzeć, żeby się uczyć siebie akceptować, po czym pani mówi, ale to nie jest takie łatwe. Mówię, kochana, łatwe wybory ciebie nie potrzebują, bo się dzieją same.
<laughs>
I dzisiaj nie tylko wybierasz siebie akceptować, ale wybierasz mądrze.
Mhm.
Nie głupio, ale mądrze. I ten wybór taki, żeby siebie polubić, jest mądrym wyborem. Może on nie będzie najłatwiejszy, może nie będzie prosty, ale widźmy tą perspektywę, że prosto samo się dzieje, prosto jest poza nami.
Mhm.
I pierwsze, żeby zacząć być dobrym dla siebie, najzwyczajniej w świecie. My jesteśmy okropni dla siebie.
A ja zacznę jeszcze w innym miejscu. Bo wiesz, bo mówimy sobie o relacjach, tak? I bardzo często trafiają do nas do przymierzalni kobiety, dojrzałe kobiety, 35, 40, 50-paroletnie, które mają dzieci, czasem wnuki, mężów, czasem kochanków, czasem kochanki, życie jest różne.
Aha. Mhm.
I bardzo często zaczynamy rozmawiać z nimi i czujemy, to rezonuje, odbieramy to, że niby wszystko jest dobrze, ale ona naprawdę nie lubi siebie. Czy to nie jest tak, że punktem startu jest, żeby przypomnieć sobie, że relacja z samą sobą jest najważniejsza i że może trzeba na chwilę zapomnieć o tym, czego inni o nas oczekują i przypomnieć sobie o sobie samej.
Bardzo
Na dzień dobry.
warto sobie zacząć od tego, jakie to ma znaczenie, co oni oczekują, co inni mówią i co oni chcą, co oni by chcieli, co by ludzie chcieli, jakie to ma znaczenie. To jest sprawa ich, którą oni się muszą zająć. Druga rzecz, odpowiadając na twoje pytanie, jak widzę mądrą kobietę, kochającą, Która pełni jakieś stanowisko, skończyła studia, jest profesorem i wykłada. I dobry człowiek. I jak widzę, że jest niedobra dla siebie, że siebie nie lubi, to zawsze mówię: Kasiu Kowalsko, to tak nie pasuje do ciebie. Już w wieku 50 lat, kiedy widzę mądrego człowieka, światłego, kochanego, żeby taki człowiek nie akceptował siebie, żeby mówił źle o sobie, żeby się obgadywał, żeby się krytykował, to ten jeden element, ja ci mówię, że to nie pasuje. Żebyś dołożyła tą cegiełkę, bo umniejsza tobie. Jest czas lubienia siebie, zostaw cały świat. Cały świat sobie bardzo dobrze da radę. Lubisz się uczyć, kochana? No to zwykle pani, no lubię się uczyć. To zacznij się uczyć o sobie. To będzie bardzo przyjemne, to będzie podniecające. To jest tak, jak lubisz robić dobrze całemu światu, to zobacz, jak to będzie, jak ty zaczniesz dobrze robić siebie. Weź tak sprawdź, jak to będzie. I zacznij od prostych rzeczy.
Czyli chcesz powiedzieć, że relację z samą sobą budujemy tak samo jak relację miłosną z partnerem?
Tak, tak, bo my mówimy, znajdę tego Johna, co mi wszystko zrobi, zbawi i ta miłość wejdzie, ale właśnie twoje pytanie, że to jest jakby to był drugi człowiek i po pierwsze kochanie siebie, Marta, kochanie siebie jest tym, po co przyszliśmy, tym, po co to jest podstawa naszego istnienia.
Okej.
Nikt nie wie, jak to zrobić. Zawsze mówię, zacznij od początku, zacznij od dobrych rzeczy, spójrz na siebie, zdecyduj, że będziesz siebie kochał. Zacznij się o sobie uczyć. Zobacz, jakie masz skarby. Nie patrz po innych. Po co to się rozglądać? Co ty się dowiesz o sobie, gdy patrzysz się w koło? Zobacz, jakie masz skarby. Co jest moim skarbem? Ja dzisiaj wiem, jakie są moje skarby. Wiem, w co mam inwestować, co jest, czym się mam nie zajmować. Wiem, że nie mam inwestować w to, w czym jestem kiepska na przykład. <laughs> Tak? Bo szkoda mojego życia. Wiem, że błogosławieństwem jest uczenie się o sobie. Uczenie o sobie to jest jakbyś odkrywała najważniejsze istnienie. I na pewno mogę powiedzieć, że jest to takie podniecające, jest takie ekscytujące, jakbyś miała motyle w brzuchu. I warto sobie temu dać uwagę, warto w siebie zainwestować, bo jak masz wiedzę o sobie, jak się siebie nauczysz, ja pięknie o tym piszę w książce, jak to rozłożyć na proste rzeczy, to pojawi się, o, ja jestem fajna.
Mhm.
Ja nie wiedziałam, bo się sobą nie zajmowałam. Jezu, tu jest parę ciekawych rzeczy. Może zobaczę, co tam się jeszcze więcej w tym znajdzie. Jak podejmiesz decyzję, że będziesz siebie kochać, jak zaczniesz sobie się uczyć, zaczniesz inwestować w siebie, najpierw przychodzi lubienie, potem przychodzi to, że jesteś w tym swoim życiu, że stajesz, że dorastasz. Z małej dziewczynki, która mówi, gdzie jest ten książę, który to ogarnie, stajesz się kobietą, która mówi, ja jestem jak ten książę.
Ja już to mam tego księcia w sobie. Ja mam to królestwo, ja mam te wartości, ja umiem żyć, ja sobie tutaj dam radę bez innych ludzi. I tylko wtedy, jak zawsze kobiety mnie się pytają, Jolo, jak znaleźć fajnego faceta? Ja mówię tak, idź się siebie poucz.
Przestań szukać.
Idź się ogarnij, przestań męczyć tych facetów.
<laughs>
Wyobraź sobie, że oni umarli, to jak to by było? Ja no nie wyobrażam sobie. A pomyśl sobie, jak to by było, jakby facetów nie było, to co to byś zrobiła ze swoimi 80 latami swojego życia? No pewnie trzeba byłoby się zająć sobą, no ale czy to by było fajne? Tak, to by było bardzo fajne. Na pewno bycie obecnym, dorastanie, zajmowanie się sobą pokazało mi, że nie ma niczego lepszego, czym się nie mogę zajmować i tylko wtedy się pojawiają ci faceci. Jak ja zawsze mówię tak, jak chcesz poznać fajnego faceta, to wyobraź sobie, że ja jestem fajnym facetem. Hipotetycznie, jestem fajnym facetem. Jak patrzę na ciebie, to ja chcę być z mądrą, ukształtowaną, zbudowaną, ogarniętą laską, której nie trzeba kupować majtek, leczyć, prowadzić ją do dentysty, terapować. Ja chcę się dobrze bawić. Ja chcę mieć partnera, z którym mam o czym rozmawiać. Ja chcę mieć intelekt, ja chcę mieć ukształtowaną osobowość, ja chcę mieć serce, ja chcę mieć partnera, który jest w tym samym miejscu, co ja, tak, żebyśmy mogli urosnąć. Ja chcę mieć przestrzeń, ja chcę mieć przygodę, ja chcę mieć więcej niż ja jestem. Ja chcę mieć przyjaciela. To same bycie dobrym, to sama miłość. I jeszcze ta intymność naprawdę nie wystarczy, bo ja jako ukształtowany facet umiem być sam. Ja już się zbudowałam. Ja potrzebuję być tylko zbudowaną laską.
Czyli trochę reasumując to, co mówisz, jeżeli chcesz zbudować zdrową relację, życiową relację z partnerem, to taki podstawowy warunek, każdy musi mieć co do tej relacji włożyć i wasze potrzeby i oczekiwania powinny być równe. Bo jeżeli oczekujesz, że będziesz księżniczką, a on będzie królewiczem na białym koniu, to zdrową relacją raczej to nie będzie. No i teraz, Jola, poproszę cię, daj nam tak, wiesz, w punktach pracę domową.
Receptę.
Co trzeba zrobić, żeby zbudować dobrą relację z samą sobą?
Po pierwsze podejmij decyzję, że budujesz tą relację i zainwestuj w siebie. Na pewno warto zacząć od bycia dobrym dla siebie, porzucić te wszystkie narzekania i warto się o sobie uczyć i zobaczyć, jakie są nasze skarby, jakie są nasze talenty, co jest pięknego w nas, nie czekając, aż to się przyjdzie z zewnątrz. Warto siebie zaakceptować. Wiedza pomoże nam zaakceptować siebie i przychodzi lubienie. To jest taki moment, który przychodzi zawsze po wiedzy i po akceptacji. Po prostu zaczynasz siebie lubić. Podstawą takiego bycia dobrym dla siebie jest to, żebyśmy z tych małych dziewczynek, które wierzą w bajki, żebyśmy się stały dorosłe, czyli dorastanie. Kolejną ważną rzecz w byciu dobrym dla siebie to jest bycie w swoim ciele, bycie w swoim życiu, bycie obecnym z tym, co się dzieje w koło, a nie udawanie, że coś się nie dzieje. Bycie dobre dla siebie to jest podróżowanie, to jest patrzenie, jak wielki jest różny świat, jak są różni ludzie, jak można inaczej patrzeć na związki, jak można postrzegać swoją osobowość.
Mnie na pewno też pomogły sporty, bo ja zobaczyłam, jaka jest we mnie siła, ile jest talentów, ile jest mocy. Pokochałam siebie za tą taką determinację, za taką... Zawsze mówię, jak ktoś robi sport, to sobie da radę w życiu, bo dokonuje wysiłku i wygania lenia z tyłka. Na pewno warto nauczyć się ufać sobie, ufać swojemu słowu. Człowiek dobry to jest, którego słowo ma wartość. I w całej tej dobroci jest jeszcze wiele różnych rzeczy, żeby się nie bać, żeby zamieniać strach na ekscytację, żeby to, co ja mam czasami, jak się boję, to tak, dobra, będzie fajnie, rozbawiam ten strach, żeby on się nie zdominował mojego życia.
Nie zdominował cię.
Sięgać po najlepsze. Zawsze tam przychodzi niespodzianka, nagroda, jak pokazuję to bardzo fajnie w książce. I żeby się samemu motywować, to bycie dobre to nie ma takiego człowieka, na którego się zagapimy, że to na nas przepromieniuje. Podsumowując bycie dobrym dla siebie, człowiek, który jest dobry, to nie jest ten dobry, który jest dobry dla wszystkich. To jest ten, który jest dobry dla siebie. Najlepsze dla człowieka jest tylko to wtedy, kiedy jest dobry dla siebie, to jest dobre dla niego, dla wszystkich i na pewno wszystko będzie dobrze.
Czasem trzeba sobie zadać pytanie, czy chcesz, żeby wszystkim było z tobą dobrze w sposób toksyczny dla ciebie, czy może trzeba trochę przepracować samą siebie i to nie będzie prosta droga, ale na końcu będziesz miała wokół siebie ludzi, którzy będą chcieli z tobą być, a nie będą musieli z tobą być. I z którymi ty będziesz musiała być, bo ty będziesz chciała z nimi być.
Tobie będzie dobrze z nimi, bo nie będą cię okradać z twojego życia, z twojej przestrzeni i im będzie dobrze z tobą.
Mhm.
I raczej dobre będzie to, że ty będziesz mogła zdecydować, mogę też żyć bez nich i mogę z nimi, albo mogę być wtedy, kiedy potrzebuję ludzi, ale jakby ich obecność nie determinuje mojego życia, bo ja umiem być sama. I to jest dobre. Nikt tu nie ucierpi, jak jesteśmy dobry dla siebie.
I to jest wolność.
Mhm.
Więc jeżeli chcesz przeżyć tą wolność, poczuć tą wolność, to ja cię bardzo serdecznie zachęcam do tego, żebyś sięgnęła po książki, które napisała Jola. Ja mam tutaj dużo różnych zakładek. To jest książka Body Book i to jest książka Relation Book.
Relation. O relacjach.
Ja myślę, że to nie jest jeszcze koniec książek, które Jola napisała, ale też zachęcam cię do tego, żebyś zajrzała na profile LiPARIE na Facebooku, Instagramie, na YouTubie, na Spotify'u, bo znajdziesz tam więcej odcinków naszego podcastu i więcej rozmów z inspirującymi kobietami. No i cóż, napisz do nas, o czym chcesz porozmawiać w kolejnym odcinku, bo jesteśmy tu dla ciebie. Do zobaczenia.